O nie! Mam tylko jeden, jedyny plaster bekonu w ręku. Zostaw łapkę w górę, a może dostanę całego wielkiego kotleta schabowego. Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, dzisiaj jest ze mną pan magister. Halo, panie magistrze, panie magistrze, tutaj w ogóle.
Witam moich drodzy, witam moi drodzy.
Witam, że... wi- widzę, że prawilne ubranie przynajmniej tutaj ma pan. No jakie prawilne, jaka prawilna koszulka?
No tak, w moich drogich chodzę.
Nie, moi drodzy, to jest prawdziwa prawilna koszulka. Oczywiście, moi drodzy, możecie ją kupić w moim tutaj, na mojej grupie Jeremi Gang w Robloxie, moi drodzy, tą koszulkę, moi drodzy. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w jakiejś dziwnej gierce, gdzie zaraz zjemy ten blaster bekonu i, i będziemy tej wielkości. No nie żartuję oczywiście, ale w każdym razie zaraz będziemy wielkoludami, tutaj będziemy się naparzać z innymi, więc koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i pamiętajcie, moi drodzy, że jest konkurs na Unicorna w Adopti i moi drodzy, możecie oczywiście wziąć udział w tym konkursie, jak teraz zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie w komentarzu, moi drodzy, wasz nick w Robloxie. Pewnie w następnym odcinku będą wyniki tego konkursu na Unicorna. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby też wbić na moją grupę Jeremi Gang w Robloxie. I słuchajcie, jest ogólnie coś dziwnego tutaj. Słuchaj, gdzie ty jesteś, stary, w ogóle? W ogóle jaki ty jesteś, ty już grubszy jesteś w ogóle niż ja.
Tutaj jestem. No tak, ja już
Jak mogę w ogóle, jak, jak, zaraz go zjem, patrz, zaraz go zjem, w ogóle mam, mam ten bekon i stary i... O, ale zjadłem bekon, zobaczcie, moi drodzy, wsuwamy bekon i już jestem trochę grubszy, zobaczcie, zaraz napis, moi drodzy, będzie normalny.
grubasem będziesz.
Dobra, słuchajcie, idziemy w ogóle do miasta, chociaż zaraz nas gniotą w ogóle, stary, chodź tu w ogóle, zobacz, co ten typek tak się powiększa, o co chodzi z nim, zobacz.
Wow, nie wiem.
Czemu się... Nie, ja idę do sklepu, ja to kupuję, co on ma, ja to kupuję, co on ma, naprawdę. Ja to kupuję, ja idę do sklepu, w ogóle czekaj, jak to mogę kupić w ogóle? Metabolizm, food, dobra, kupujemy za robuxy, walić to, wydajemy robuxy, dobra. E, tutaj mamy sklep w ogóle, dwadzieścia ro robuxów, jeden, dobra, kupujemy, trudno, niech mają w takim razie, niech se zjedzą te robuxy sami w takim razie. Dobra, kupiłem jeden, jeden tysiąc bitsów i będę teraz grubszy, zobaczmy, w takim razie kupię i już, i, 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 i mogę kupić pizzę, zobaczcie, mam pizzę, hurra, mam pizzę i teraz mogę wsuwać pizzę, ale mogę też metabolizm dokupić. Mogę też być już fat, mogę być grubasem, ale trzysta piętnaście tysięcy, nie stać mnie. Dobra, słuchajcie, nie, dobra, ja wsuwam teraz w takim razie.
Wow. Będziesz gruby.
Dobra, zjemy w takim razie tą pizzę w ogóle, jemy pizzę. O, ale jestem gruby, ale grubas. Dobra, moi drodzy, zaraz będziemy jeszcze grubsi. Dobra, moi drodzy, trzeba zajadać, chodź w ogóle, stary, pójdziemy już z tego miasta. Tutaj w ogóle jest jakaś farba, w ogóle, zobacz, to jest jakaś cała, to jest miasto grubasów w ogóle. Chodź, stary, do miasta grubasów w ogóle, zaraz będziemy jeszcze grubsi w ogóle. Dawaj, szybciej, stary, w ogóle wsuwamy to, bo ja muszę klikać, ja muszę klikać cały czas, muszę wsuwać, wsuwać. Zobaczcie, o, jestem już normalny, zobaczcie, jestem już normalny, dobra, wsuwamy dalej, wsuwamy. O, hu, hu, jaki brzucholec. Zobaczcie, już mi bęben wystaje, zobaczcie, jaki ja gruby jestem, o nie.
Ale ty gruby jesteś.
O nie, stary, o nie, w ogóle ja tak przytyłem, stary, w ogóle za dużo, za dużo dietetycznych batoników chyba zjadłem. Dobra, klikamy, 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 szybciej, szybciej, szybciej klikamy, zobaczcie, brzuch, brzuch, o, ale brzucholec, już jeszcze większy brzuch, zaraz pępek mi wypierniczy, dobra, stary, nie, chodźmy dalej. Stary, zobacz, tu jest, tu można mieć dom w, post, w kształcie frytek w ogóle, tu jest McDonalda, dawaj, stary, tutaj, gdzie ty w ogóle jesteś? O nie, moi drodzy, właśnie sprzedałem mój tłuszcz i, i jestem jeszcze chudszy, dobra, nie, muszę wsuwać, zobaczcie, to ogólnie działa tak, Że jak teraz sobie trochę powsuwam, co nie?
Ile... Ha, ha, ha.
Zobaczcie, jestem coraz grubszy i teraz na przykład tutaj sprzedam, o nie, sprzedałem całego mojego grubego czu... ja generalnie. Dobra, mamy teraz arbuzy w ogóle, chodź stary do tego miasta, później już się roztyjemy bardziej, stary.
Dobra. O, mamy arbuzy Fireouta.
Ale gruby jestem, ale gruby, zaraz będę, zobaczcie jak się, jak ja tyję w ogóle, Boże stary, zobacz, zaraz w ogóle już nie będzie tutaj dla mnie miejsca.
Ho, ho, ho.
Dobra, chodź stary, do tych frytek w ogóle pójdziemy. Oho, zobaczcie, już tyję, już tyję, zobaczcie, pięćdziesiąt dwie kalorie, pięćdziesiąt siedem kalorii.
O.
O stary, ktoś jest tu od ciebie grubszy, zobacz, zaraz cię zmiażdżę w ogóle stąd.
No.
O, zobaczcie, moi drodzy, McFries, idziemy sobie do frytek. W ogóle się mu musimy, musimy, o nie, musimy być tysiąc size'ów mieć, żeby tutaj wejść. Dobra, musimy jeść dalej, jeść dalej, jeść dalej. O, zobaczcie, co właśnie kupiłem, podpalonego arbuza, kupiłem jakąś potkę, zobaczcie, jak teraz szybko tyję w ogóle, zobaczcie, jeszcze szybciej. Zobaczcie, już jestem prawie taki jak byłem. O, co to, co to jest? O nie, ktoś mnie zjada. Boże słodki, nie. Co oni ze mną zrobili? Jestem już trupem i to jeszcze grubym trupem.
Ktoś cię zjadł.
Ktoś mnie w ogóle zeżarł. Jak tak można jeść ludzi, moi drodzy? Kto to w ogóle w to gra? Ma panie magister, panie ma Markser magister, czy wreszcie, czy wie pan może, co ja mogę zrobić, żeby wreszcie być tak gruby jak on w ogóle?
Tak. Skiny kupić!
Co ku... O, skiny, skiny tu są, zobaczcie, moi drodzy, skiny w ogóle, inventory, oho, nie mogę, no, ale okej, tu jakiś unlock skin, zobaczcie.
Skiny!
Mogę mieć skin kanapki, ale mogę mieć też jakieś, a, to są skiny, a, bo to jest, bo zobaczcie, tu, tu są w ogóle lucky boxy, zobaczcie, to my kupujemy w ogóle. trzysta robux, dobra, pięćdziesiąt robux, słuchajcie, tysiąc w ogóle dolarów, dobra, kupujemy w takim razie zaraz Grandma Lucky Box, e, trzysta robux, dobra, za pięćdziesiąt robuxów kupujemy, uwaga, jazda, jazda, kupujemy Lucky Boxa i zobaczmy, co z tego będzie, okej, dobra, niech mają, niech zjadają moje robuxy i co mamy z tego, uwaga?
Tak.
Uwaga, jestem e, Solid Gold Pizza. Aha, okej, bo ja mam teraz, okej. Co się ze mną stało? Ej, halo, czemu nie mogę stąd wyjść? Ej, co się stało? Czemu ja utknąłem w tym Lucky Boxie? Ej, bez ja, ja się zbugowałem w nim. O co tu chodzi? Nie, nie weź, weźcie serio.
Legenda Jeremiego!
Nie, nie, ja się tu zbugowałem, muszę resetować.
O.
No nareszcie odbugowałem się, łaskawie pięćdziesiąt wydanych moich robuxów. Wreszcie, wreszcie, wreszcie postanowiło, że, że, że może się odbuguje, ale nie, dobra, słuchajcie, seluję. W takim razie seluję się, o nie, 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 dobra, słuchajcie, ale mam hajsu teraz.
Ale maluch.
Ej, gdzie się podział mój hajs? Dobra, słuchajcie, wsuwamy, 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 dobra, zobaczcie, jak to ja tyję, jak teraz tyję. Dobra, musimy w takim razie kupić wreszcie już lepszego, lepszego, lepszy metabolizm.
Kule skin.
Dobra, moi drodzy, mamy już w takim razie patchy i teraz możemy jeszcze bardziej tyć. I teraz zobaczcie, zobaczcie, jestem se teraz taki, a jestem teraz takim małym nubem szkieletkiem. I teraz zobaczcie, wsuwamy, wpierniczamy i jazda, i jazda, i jazda, i jazda. Ale gruby zaraz będę, zobaczcie, już się zaraz powiększamy, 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 jazda, jazda, jazda. Tyjemy, tyjemy, więcej żarcia, więcej w pizzy w ogóle, pizzy, tutaj więcej pizzy, ha, dobra, jedziemy, zaraz będziemy, zobaczcie, jeszcze, jeszcze. Dobra, teraz kupujemy, uwaga, uwaga, kupujemy sobie ciasto, które jest bardziej kaloryczne i uwaga, kupujemy i teraz zobaczcie, i teraz zobaczmy, jak, jak strzeli, uwaga, jesteśmy, uhuhuhu, zobaczcie, nice, teraz to można jechać. Zobaczcie, teraz to my kosimy tyle hajsu, że zaraz, moi drodzy, kupimy kolejne upgrade i będziemy jeszcze więksi, wyruszymy wreszcie na miasto i podbijać nubów, więc zaraz ruszamy na miasto podbijać nubów, których będziemy zjadać i pożerać ich mózgi. I teraz wreszcie metabolizm kolejny kupujemy, sześć tysięcy, dobra, moi drodzy, teraz to my możemy sobie wsuwać, idziemy na miasto, jazda, jazda, idziemy podbijać nubów, chociaż sam jestem teraz, moi drodzy, nubem, ale już jestem, I uwaga, o, już jestem grubasem, zobaczcie, jakim grubasem już jestem.
Idziemy, idziemy.
I uwaga, drugim grubasem, jeszcze większym, i jeszcze większym, i jeszcze większym. Wsuwamy, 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 o nie.
Ohoho.
Zobaczcie, zaraz silos, będziemy więksi od silosa zaraz w ogóle, zobaczcie. O, McDonald, nadchodzimy, McDonald, idziemy, fryty, zaraz zjemy wszystkie fryty, chociaż już nie mogę jeść.
Frytki.
Zaraz frytki, dawać frytki. No i teraz uwaga, ile hajsu nam wleci. I uwaga, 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 mamy dwanaście tysięcy. Dobra, wsuwamy, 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 wsuwamy szybko. I dobra, idziemy, słuchajcie, idziemy teraz na fryty w ogóle. Chociaż boję się, że ten gościu mnie zaraz zje. O nie, o nie, nie jedz mnie. O, o nie, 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 nie jedz mnie, proszę, ko-, proszę typie, nie jedz mnie. Proszę, dobry typek, dobry typek, dobry typek, zostaw ten kibel. O nie, zostaw ten kibel, nie. No, McDonald, nareszcie nadchodzimy, zjemy zaraz wszystkie frytki, a później wyjdziemy na tamten wielki budynek i jeszcze więcej frytek zjemy. Dobra, stary, jemy w ogóle, jak ty w ogóle zjadłeś te frytki w ogóle? Dobra, i teraz uwaga.
Bitwa, bitwa!
I teraz uwaga, jemy, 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 jazda, jazda, fryty, jazda, fryty, zobaczcie, już zaraz McDonald, będę większy od McDonalda zaraz, już jestem większy od McDonalda. Jeszcze jemy, jeszcze jemy w ogóle, dawaj, dawaj. Dobra, teraz wypowiadam ci wojnę, teraz go zniszczymy, zobaczcie. A, zepczemy cię zaraz, zepczemy. O nie, o nie, no to jest jakiś typek w ogóle. O, ale jedziemy, jedziemy, jedziemy z nimi, jedziemy z nubami w ogóle, o nie, o nie, o nie.
O nie!
Dobra, jemy, jemy szybko, jemy, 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 więcej, więcej jazdy, ja nie mogę, stary, ja nie mam przecież tyle, tyle, nie zjadłem tyle, w ogóle mam jeszcze kibel w ręku, dobra, słuchajcie, musimy coś kupować zaraz w ogóle.
Zabij go!
Dobra, słuchajcie.
Ja mam bagietkę.
O nie, o dobra, jemy, zaraz cię, o to, ale ciebie za to mogę, dobra, ciebie mogę zaraz za to rozwalić, zobaczcie, rozwalimy go zaraz.
A ja ciebie też mogę.
Rozwalimy, rozwalimy jeszcze na wykończeniu życia, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, o nie, zostaw, zobaczcie, on mnie zjada.
O, ha, ha, ha.
O nie, no co za typek w ogóle, ja wiedziałem, że on, on, on na mnie chce, on mnie, on, ja, on na mnie smaka jakiegoś. Stary, słyszałeś w ogóle, że tłuszcz się unosi na wodzie? Co ten, żebyśmy to sprawdzili w ogóle? O, zobaczcie, Scotty w ogóle krab coś tam, dobra, uwaga, wskakuję do wody.
Nie. Dobra.
Uwaga, czekajcie, skoczymy z pomostu zaraz, dobra, skaczemy, uwaga, trzy, dwa, jeden i skaczemy, o, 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 a, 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 okej, nic nie było.
Całkiem prawdziwe.
osiemset robuxów i nigdy nie moż-, i nigdy nie przestaniemy jeść. Aha, okej, dobra, słuchajcie, na razie my w ogóle tutaj musimy się, musimy się na razie... Teraz zostawicie łapeczkę w górę, to właśnie zjadam teraz Markstera. E, Markster, siema stary w ogóle, co tam u ciebie?
Ja magister jestem, dobrze.
A, magister, dobra, wsuwamy cię, dobra, wsuwamy, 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 Y, jemy go, jemy go, o nie, o nie, dobra, musimy na początku go, na początku musimy go zniszczyć, zniszczyć je, a, dobra, niszczymy go, niszczymy go, niszczymy go, jeszcze tylko za chwileczkę, dobra, o nie, dobra, dobra, stary, dobra, o, o, zaraz mam cię, mam cię zaraz, stary, i teraz, dobra, mam cię, mam cię, stary, mam cię, o nie, o nie, czemu on, czemu on robi bestia durnia, o nie, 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 szybko, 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 uciekamy, uciekamy, nie zjesz mnie, nie zjesz mnie żywcem, nie zjem, dobra, jestem w safe strefie, o, jakim cudem, jakim cudem z tej strefy mnie wyjął w ogóle, co za gostek jakiś wredny.
O, o.
Dobra, stary, chodź w ogóle, pójdźmy do miasta, teraz w ogóle zobaczcie, jaki szybki jestem w ogóle teraz, zobaczcie, mogę zasuwać, w ogóle ty jesteś za wolny na mnie teraz, stary, o nie, już nie jesteś, dobra, słuchajcie, pójdziemy teraz do miasta i zobaczymy, co jest w ogóle w tym mieście, ponieważ zobaczcie, tam jest jakaś wielka korona w ogóle tam daleko, zobaczcie.
No.
W każdym razie, dobra, żebyśmy teraz nie dali złapać, pójdziemy sobie teraz do miasta, w ogóle zobaczymy, gdzie tutaj możemy w ogóle taki w ogóle wejść. Dobra, słuchajcie, wpadamy w ogóle do Maka, jedziemy, jemy McFriesy, McFriesy, więcej McFriesów jemy, dobra, słuchajcie, jemy, ale one są jakieś w ogóle wolne, moja pizza jest lepsza, znaczy moja, moja, moje ciasto pizza, które moje jest lepsza.
O, Big Johno, idziemy teraz do Big Johna. Hey there, pile, you're hungry, tak, jestem hungry. Ja jestem hungry, zobaczcie w ogóle, dobra, panie Big Johno, dawaj mi pan to żarcie w ogóle, nie wiem, o co mu chodzi w ogóle, dobra, panie Big Johno. I dziesięć, a bo w ogóle ja questów nie zacząłem, co, czemu ja questów nie zacząłem, jak ja głupi jestem, dobra, nie, moi drodzy, nie, ja już mam tego dosyć, naprawdę, już naprawdę, już jestem jed-, chyba jednym z najgrubszych ludzi tutaj, w każdym razie wystarczy mi już tak tyć, moi drodzy, bo oczywiście jedzenie za dużo fast foodów jest niezdrowe, na przykład możecie to widzieć po tym, że mam taki teraz duży brzuch tutaj, takie fałdy.
Big Johno. No, ja widziałem na Instagramie twoim, jak fast foody jest.
Co? Nie, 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 żadnym nie, na żadnym Instagramie nic nie... On, o co on mówi w ogóle, moi drodzy?
No tak, w opisie jest.
Nie, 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 co? Nie, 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 znaczy, by the way, moi drodzy, oczywiście możecie wejść na mojego Instagrama, Jeremi to jest zero dwa, do którego link macie w opisie i właśnie tutaj pokazuję.
No.
W każdym razie lepiej nie patrzcie, co tam jest, ponieważ, no, ponieważ, e, e, le, nie, lepiej nie patrzcie, moi drodzy, w każdym razie to będzie na tyle. Oczywiście pamiętajcie, moi drodzy, żeby wbić na grupę na Discord, do którego link macie w opisie, moi drodzy, i zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i możecie też kupić koszulki takie jak my mamy, ponieważ niedługo je, moi drodzy, usuniemy, ponieważ miały być limitowane.
I koszulki kupować. Za niedługo nowa kolekcja.
Nowa kolekcja będzie, e, Deluxe Collection, e, Streetwear X, X coś tam. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, więc elo, elo, żegnajcie, moi drodzy, cześć i niech...
Elo, elo.
I pamiętajcie, nie jedzcie za dużo. Ups, y, jak, jak coś to ja tutaj nic nie jadłem, tylko, y, tylko ten. Dobra, nie jedzcie za dużo, więc pa, elo, elo.